Chciałabym bardzo serdecznie wszystkich Państwa powitać na kolejnej gali Zdolności i Talentów w naszym ukochanym mieście Wyszkowie. Będzie to podsumowanie po raz piąty konkursu gminnego dla dzieci i młodzieży Wyszków Moje Miasto. Na początek poproszę o zabranie głosu pana burmistrza Grzegorza Nowosielskiego, który najlepiej zna nasze miasto, również reprezentuje nas na zewnątrz, a także zna wszystkie sprawy od środka. Panie burmistrzu, powierzam mikrofon.
Dzień dobry Państwu. Mój Wyszków. Lubię moje miasto małe, choć nieduże, jest wspaniałe. Są atrakcje dla każdego, dla dużego, dla małego. W lasach można zbierać grzyby, w Buku za to łowić ryby, w parku miejskim spacerować, na stadionie kibicować. Wyszków to jest super miasto, pyszne jak drożdżowe ciasto. Proszę Państwa, to jest fragment wiersza Franciszka Mielcarza, ucznia Szkoły Podstawowej nr 1, który tym wierszem zajął pierwsze miejsce. Szanowni Państwo, kiedy ten wiersz przeczytałem, to tak sobie pomyślałem, urodziłem się w tym mieście, zawsze czułem się mieszkańcem Wyszkowa, czy mieszkałem za granicą, czy studiowałem poza Wyszkowem i pracowałem poza Wyszkowem, ale zawsze czułem się wyszkowiakiem. I tak sobie pomyślałem, do jakiej jednej rzeczy mógłbym to miasto porównać? Genialne, po prostu drożdżowe ciasto, czyli coś, co się kojarzy z domem, z ciepłem ogniska domowego, często ze świętami, bo na przykład moja mama drożdżowe ciasta czy makowce piekła właśnie na święta. Coś, co się ewidentnie i tylko pozytywnie może kojarzyć, tak bardzo ciepło. Jeszcze gdyby Franciszek napisał coś o mleku do tego drożdżowego ciasta, to byłbym w pełni szczęśliwy. Szanowni Państwo, chciałbym bardzo serdecznie podziękować i pogratulować inicjatorom, pomysłodawcom tego konkursu, że rozwijają zdolności, talenty naszych najmłodszych pokoleń wyszkowiaków.
Proszę nie schodzić z sceny, bo my też mamy niespodziankę w imieniu dzieci. Pierwsza to jest właśnie karykatura pana burmistrza wykonana przez nagrodzonego tutaj ucznia. Także do gabinetu bądź w domu. Kolejny prezent to jest wiersz napisany przez dziecko o panu i może odczytam, ja sobie tym razem pozwolę odczytać, jak pana widzą najmłodsi. Dobrze.
Burmistrz Grzegorz równy gość. Jego rządów nigdy dość. Zawsze pomóc jest gotowy, nawet kiedy nie jest zdrowy. Tancerz z niego doskonały, bo garnitur ma wspaniały. Lubi tańczyć wraz z gwiazdami, lecz najchętniej razem z nami. Zawsze da nam słów choć kilka, poświęcona dla nas chwilka. Jak tak ważna jest niczym złoto, a nie wyrzucona w błoto. Także kolejna dekoracja. Chciałabym również wręczyć kolejną pracę wykonaną przez uczennicę gimnazjum, album o naszym mieście, pięknie przygotowany z autorskimi zdjęciami w języku angielskim. W ubiegłym roku również taką pracę przekazaliśmy. Także bardzo proszę, my też promujemy nasze miasto i kochamy na swój dziecięcy sposób. Wyszków Moje Miasto. Konkurs przebiega w czterech kategoriach wiekowych. Przedszkole, klasy 1-3, klasy 4-6, gimnazjum oraz w sześciu kategoriach tematycznych, czyli konkurs plastyczny, fotograficzny, literacki, na hasło reklamowe, język angielski oraz prezentacja multimedialna w języku polskim. Te prace reprezentowały wysoki poziom artystyczny i zarówno wzbudzały u nas one wiele śmiechu, jak i rozbawiały nas do łez. Było nam też bardzo trudno, czasami smutno, bo trzeba było wybrać kilka prac, tak, z tej ogromnej rzeszy ponad 500 na przykład plastycznych, no a nagród konkurs, mówię, oscylował od 56 osób, w tym roku mamy 44 laureatów, tak, nie, mamy tylko wyróżnienia, jeśli chodzi o jedną kategorię, a pozostałe są to miejsca na tak zwanym podium. Kategoria przedszkole. Trzecie miejsce zajął Kacper Książek z oddziału przedszkolnego w Szkole Podstawowej nr 2 w Wyszkowie. Zapraszam. Ustań sobie, Kacperku, tak, tam. O, świetnie. Drugie miejsce zajęła Nikola Jagielska z przedszkola numer 3 w Wyszkowie. Zapraszam. Zapraszamy, no proszę, jaka dama. Pierwsze miejsce zajęła Kinga Zbrzeźniak z oddziału przedszkolnego w Szkole Podstawowej nr 2. Kolejna kategoria, którą mamy, czyli konkurs dla klas 1-3, konkurs plastyczny. I tu mamy trzecie miejsce, zdobyła Julia Komor ze Szkoły Podstawowej numer 1 w Wyszkowie, uczennica klasy 1.
Poprosimy. Julka, zapraszamy. Oddech. Proszę. Tak, obróć się buzią do kolejne trzecie miejsce ex aequo zajęła Zuzanna Dziedzic, czyli laureatka dzisiejszego konkursu w Ostrołęce, jest usprawiedliwiona, ze szkoły podstawowej nr 1 w Wyszkowie oraz Aleksandra Rogulska z klasy trzeciej ze szkoły podstawowej w Łosinie. W kategorii 1-3 dzieci mogły rysować również swoje wyobrażenia o przyszłości naszego, jak może wyglądać nasze miasto. Wiktoria.
Zuzanna.
Dziedzic nie ma jej właśnie. To weźmie koleżanka, bo to jest przyjaciółka.
Nie ma jej.
Od razu zaopiekuje się, żeby było. I Natalka. Gratuluję. Bardzo nam miło.
Julia. Gratuluję.
Dziękuję. Co? Agata? Dobrze, będę się pierwsza przekazuję.
Gratuluję.
Natalia.
Agata.
Jabłońska. Gratuluję. Anita. Plus.
Alicja.
Zosia. Bardzo nam się Twoja praca podobała. Zrobiła na nas mocne wrażenie.
Anita.
Eliza.
Natalia.
Tak, tak. Alicja. Miejsce trzecie zajęła nasza wielokrotna laureatka Eliza Rogulska z zespołu szkół w Wyszkowie. Most kolejowy. Miejsce drugie zajęła uczennica, która wykonała pracę techniką komputerową, bo taka też jest dopuszczalna w naszej pocztówka z naszego miasta, Klaudia Wierzchoń z gimnazjum nr 2 w Wyszkowie. I pierwsze miejsce Weronika Paczkowska z zespołu szkół w Wyszkowie. Poprosimy również gratuluję. Eliza. Co? Klaudia. Gratuluję. Proszę bardzo. I Weronika. Dziękuję. Jesteśmy dumni z Ciebie. Klasy 4-6. Trzecie miejsce zajął Piotr Falba z zespołu szkół w Rybnie. Zachód Słońca w Wyszkowie. Świetnie, Piotrek. Drugie miejsce Wiktoria Pamrowska z zespołu szkół również w Rybnie. W parku miejskim. I pierwsze miejsce również uczeń zespołu szkół w Rybnie, Jakub Ciach. Zapraszamy.
Poprosimy pana burmistrza. U nas jest moc pracy, więc wykorzystamy potencjał.
Gratuluję jeszcze. Macie jakieś kółko fotograficzne już polecam.
Bardzo dużo szkoła złożyła, naprawdę. Oj, odwrotnie. Proszę bardzo, gratuluję.
Ja.
Gratuluję, Wiktoria.
Pięknie.
I proszę bardzo. Gratuluję, Jacek.